O, gruby skórzany, gadzi skórzany kubrak. Kubrak. Załóżmy sobie, zobacz, jak to będzie wyglądać. Do dupy. Ale mam lepiej i ten. Plus 2 do zręczności. Plus 1 do zręczności.
I to jest... Ale wiesz, ja nie chcę, żeby Capcom upadł. Ale zobacz.
Capcom robi moją jedną z moich ulubionych gier, stary. Naprawdę ulubionych gier.
Jaką?
Bejeweled.
Co?
Bejeweled. Kamyczki, stary.
O Jezu.
Bejeweled.
To oni robią Bejeweled?
Tak. Na telefony komórkowe przenosił to Electronic Arts, nie wiem, czy wiesz.
Warte. Nie, ale no głównie też się zarabia. Na malutkim.
Nie, czy malutkie gówno, stary. Moim zdaniem to jest rewelacyjna gierka. Stary, jak do niej usiądę, to mogę, to wiesz, znikam na długie godziny. Po prostu nie istnieje.
No dobra, Paweł. Każdy ma swoją wstydliwą słabość. Ja na przykład całkiem nielegowo się bawiłem w piłkę.
Stary, wiesz, dlaczego ja tak dobrze zbieram dropa? Bo ja mam o 2 metry zwiększony <laughs> zasięg z podnoszenia z ziemi dzięki zbroi.
Nienawidzę cię, Diablo. Nienawidzę. Dobra, już?
Nie zrezygnuję z tej zbroi, jest za dobre, stary.
Dobra. Do trollowania mnie.
Do trollowania ciebie. <laughs> Kocham cię trollować, naprawdę.
Dobra, wracając.
Oświadczenie, że zabicie potwora.
Ale Paweł, patrz. Facet od Megamena, jak mu zamknęli Mega Man chyba Legends, trójkę na 3DS-a, gdzie nawet fani mieli swój własny topik, gdzie, wiesz, mówili twórcom, co chcą w tej grze.
No. No.
Wiesz co zrobił Capcom? Zamknął. A wiesz dlaczego?
No.
I powiedział, że fani się nie za bardzo się włączyli w grę. No to jest paranoja.
Nie za bardzo się...
Nie za bardzo się włączyli w etap, w produkcję gry, wiesz, na tym forum. No to jest paranoja. A potem patrz, oni zamykają 4 gry z Megamanem.
No tak. Z deka wieje, trąci czymś. Oj.
Słuchaj, 4 gry zamknęli z Megamanem. Megaman, nie wiem, ma 20 albo 25 tą, 25 rocznicę powstania, nie? Wiesz, czym to uświetnili? Głupią grą na iOS-a, tylko wiesz, prostą.
No.
Prostą grą na iOS-a i ten, i stary do awatara na Xboxie, co ma w te, wiesz, te ludziki na Xboxie.
No.
Awatara na Xboxie, kostium Megamena. Tak uświetnili 25. rocznicę jednego z najważniejszych tytułów u siebie w portfolio.
No tak, no.
No, ostatnie Residenty to w ogóle jest porażka.
Stary, przykre, ale prawdziwe. Masz, leczę cię.
Dzięki.
Żebyś nie mówił, że cię nie leczę.
Dawaj tu, na dół. Ostatnie Residenty to jest...
Sadzić, palić, zalegalizować.
Zalegalizować.
<laughs>
Mógłbym teraz powiedzieć walić, bo zawaliłeś ten mur, ale... No i wiesz.
Zasadziłem go.
O Jezu. Dobra, leczuj.
Dziękuj, już cię uleczyłem.
Widzicie, dzieci? I tutaj jest podstawa współpracy. Mnich leczy, ja napieprzam. I jest wesoło. Ogólnie ta gra strasznie szybko idzie, jak masz ekipę czterech. I wiesz, tam jeden mnich, wiesz, o co chodzi.
Tak, standard.
Mnie bardzo ciekawi krzyżowiec, bo się zapowiada ładnie.
Twierdza Krzyżowiec, tak? Nie, nie.
Nie, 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 krzyżowiec w dodatku.
Krzyżowiec, Krzyżowiec, Krzyżowiec.
W dodatku.
A mówisz o postaci dodatku.
Mówię do postaci w dodatku. Ciekawe, czy to będzie mnich bojowy, czy dadzą jakiś ładny twist. Ale w ogóle fajny jest trailer. Znowu oczywiście polska wersja będzie bardzo dobra, bo bardzo mi się podobał głos Anioła Śmierci. W ogóle bardzo klimatyczne było intro. Ale oczywiście nie mogę nic o nim powiedzieć, bo Pawłowi bym zaspoilerował końcówkę tego Diablosa. Ale tak... Taki... I tak Paweł pewnie... Nie wiem, czy będziemy atakować Inferno, pewnie nie. Co patrzysz?
Którą mamy godzinę?
Mamy godzinę, już ci to mówię, mamy 21. Mamy 21:50.
To za 10 minut kończy.
20:50.
Aha.
No.
Ciekawe, ile już nagrywamy.
Nie nagrywamy. Nie wiem.
Nie wiem, bo nie widzę czasu nagrywania.
Taka kamera nie ma czasu nagrywania? Nie. No dobra, lecimy dalej.
Dobra, lecimy dalej, nagrywamy. Czekaj, zobaczmy, gdzie musimy się udać. Cały czas dalej w lewo.
W lewo. No i...
Coś jest? Hafik.
Hafik.
Masz, masz, zbieraj to złoto żebraku.
Nie, ja sobie poradzę.
I żebrać gdzie indziej, podła gnido.
Oczywiście... Czego ty chcesz ode mnie, ty nieszczęsny menelu? Że zacytuję klasyka.
Dziabach.
Ale... Jezu, nie jestem jeszcze gotów. Ale ogólnie to jest najlepszy hack and slash, jakiego grałem na konsolach. Nadal to jest średnia gra. Bo to jest średnia gra. Ale jednak... Ona bez ryby i rak ryba.
Zostałem uleczony.
No przecież nie będę mówił, że to jest... Że to nie że jest jakiś lepszy hack and slash na konsolę, nie wiem. Sacred 2 był średni. I pamiętam, ty grałeś w dwójkę?
Ja w ogóle nigdy nie lubiłem Sacreda.
Dlaczego?
Nie wiem. Jakoś mi nie podszedł. Grałem na pececie przez chwilę, ale jakoś tak...
Ja lubiłem w jedynce ten świat, gdzie mogłem sobie konia wziąć i tak trepu, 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 trepu po świecie.
Nie, powiem ci, mi nie podpadł Sacred. Nie, w ogóle jakoś tak nie...
Dwójka mi strasznie nie podpadł.
Nie wiem. Naprawdę nie... Bardzo bym chciał, ale nie wypowiem się, bo naprawdę nie. Grałem przez chwilę, nie wciągnąłem się.
A to jakie hack and slash oprócz Diablosa?
Jaki?
Mhm.
Ja szanuję tylko Diablo. Ja w ogóle nie lubię hack and slashy.
Czemu?
Nie wiem, nie lubię. Ja jedyny hack and slash, jaki kiedykolwiek grałem i jaki mi się kiedykolwiek podobał, to był Diablo.
Diablos.
Diablo, dlatego mam do niego straszny sentyment. Zresztą, stary, wiesz doskonale, że ja gram głównie w przygodówki, RPG, czasami może jakiś symulator, jakaś strzelanka czasami, chociaż to też ostatnio dużo rzadziej niż kiedyś.
I strzelanka. No, Payday jakoś temu zaprzecza. Dwójkę.
No, ale wiesz, ile grałem w Payday? Ja na razie grałem może z 5 godzin i to tylko dlatego, że gram z kumplami, więc...
No ale wiesz, no każda gra zyskuje, jak grasz z kumplami.
No tak, no. Być może gdybym grał z kumplami w jakiegoś innego hack and slasha niż Diablo, to też bym mi podszedł, no.
No pewnie tak.
Zawsze istnieje taka ewentualność.
Ja mam ten. Ja osobiście, nie wiem, lubię Sacreda, Torchlight mi się podobał.
Torchlight mi się <laughs> kojarzy tylko przez tytuł, tylko i wyłącznie z serialem Torchwood. <laughs> Chociaż też grałem w Torchlighta przez chwilę i no wiesz co, tak jak mówię, no jedyny jakikolwiek hack and slash, który mnie wciągnął, to było Diablo i dwa.
Wiesz co? Wciągnął. Dwa. No dobra, no to w takim razie sobie pogadaliśmy. A, Pawle, jeżeli chodzi o wtrącenia z doktora Wu, myślę, że za wcześnie.
Na co za wcześnie? Na doktora Who nigdy nie jest za wcześnie, ani za późno. Doktor Who jest w każdym czasie na miejscu. Poza tym nie z doktora Who, a z Torchwood. To jest spin-off, więc się odpierdol.
O Jezu, ale to samo uniwersum.
Znaczy nie było. Nie, ja nie przeklinam generalnie.
I pojawił się ten. I pojawił się tam doktor.
Gdzie pojawił się doktor?
<laughs> Torchwoodzie.
Nie było w ani jednym odcinku doktora.
O Jezu, nie jako doktor. No bo on dopiero zostanie doktorem.
Ale chodzi ci o aktora.
No.
To tak. Jak to generalnie było tylko i Tylko i wyłącznie wspominany był doktor. By the way, kuźwa, czekam na następne sezony. I Torchwood, po prostu kuźwa, nie wybaczę, jak nie zrobią kolejnego sezonu Torchwood. Bo trzeci i czwarty miażdży po prostu.
No ja muszę obejrzeć jeszcze.
Trzeci i czwarty sezon Torchwood miażdży. I to miażdży konkretnie.
Do granic.
Tak. Jak byłem zachwycony pierwszymi dwoma sezonami, że są naprawdę świetne, tak moim zdaniem
Poczekaj. No dobra.
trzeci sezon po prostu, trzeci sezon sprawił, że mój mózg wyparował.
I mamy Pawła zadowolenie.
A czwarty sezon sprawił, że zacząłem szukać tej pary wszędzie dookoła.
O. Wiesz. No, ja czekam, jak będzie nowy doktor, jaki będzie miał powiedzonko. Chociaż tak z gifów.
Hello, I'm a Peter Capaldi and I'm a new doctor.
You fuck maggots.
Hello, I'm a Peter Capaldi and I'm a new doctor.
You motherfucker. Ale nie ma, ale to
<laughs> Ale stary, jak zobaczyłem to w internecie, po prostu mówię wow!
Nie, ja widziałem gify z nowymi powiedzonkami doktora, to po prostu były powalające. Czego ty chcesz ode mnie, porąbany muzułmaninie, że powiem tak kulturalnie? Wiesz, z filmów po prostu wzięli.
Wiesz, z tych nowych, nowych doktorów, tak, nowych doktorów, to moim zdecydowanym faworytem jest David Tennant i jego What?
Mów numerkami, mów numerkami.
Why? <laughs>
Numerkami. Dziesiąty?
Dziesiąty doktor, David Tennant.
Dziesiąty wiadomo, on był...
I jego po prostu What? Why?
On miał... Ale to chyba był... Ale w ogóle to był chyba pierwszy fan, który zagrał doktora.
<laughs> Chyba tak, chyba tak. Zresztą stary, żeby nie było. David Tennant, dziesiąty doktor, był właśnie pierwszym fanem, który zagrał doktora. Do tego był chyba jedynym doktorem, który potrafił mieć całą linię dialogową zbudowaną ze słowa co? <laughs> Po prostu, kurde, 5-minutowy dialog co?
Tak.
<laughs> I potrafił to zrobić tak rewelacyjnie, że po prostu chciałbym słyszeć, jak w kółko mówi co.
Ale...
Do tego nadmienię, to jest, wiesz, w ogóle rewelacyjna sprawa, że poślubił córkę piątego doktora, która zagrała jego córkę w serialu, więc była jego córką, była córką piątego doktora, która jest córką dziesiątego doktora, a potem urodziła mu córkę doktora, która jest jednocześnie wnuczką doktora. <laughs> Więc to jest stary, to jest telenowela.
Coś incepcja, incepcja.
<laughs>
Oj, mogło być gorzej.
Ja to miałem bekę, jak po prostu dochodziłem do tego wszystkiego.
Jezu, Jezu, patrz, patrz, o tak, o tak, o tak, bitches, o tak.
O, stary, ale żeś ale, o nie, stary, wiesz co, to jest, nie. Żeś
Odwieczne prawa.
złamał odwieczne prawa natury i po prostu musisz za to zapłacić. Musisz mi oddać cały swój drop. <laughs> Szczęśliwe buty możesz mi oddać.
Tak.
Bo ja potrzebuję szczęśliwych butów.
Poczekaj. A sobie złotne.
Złotniesz sobie.
Mogę tobie oddać gadzie buty.
Ale powiedziałem...
Plus 1 punkt życia na sekundę.
A, oddaj mi gacie buty.
Teraz ja masz gadzie buty.
Oddaj mi. To jest kara za to, ty gnido, żeś naruszył odwieczne prawa natury.
O, patrz co mam. <laughs> Haha. O tak.
O, ty gnido. Widzisz, musisz cierpieć.
O. No.
Musisz cierpieć.
Mam teraz kwestię wyboru. Wybrać z Kółko, kółko, kółko.
Czekaj, czekaj, pomogę ci. Już ty gnido, no.
Siądę.
Dobra.
Wiesz, ale wiesz, pan, mnie
Ale ja też coś zdropiłem ostatnio, widzę.
O, daj, może mi dasz tą broń.
Uuu, uzdrawiający pas.
Cnoty. Podaj ten... Daj tą broń mi.
Buty Juhasa. Poczekaj, zaraz ci dam tę broń. Ale ja chcę ją sprzedać, no po co ci ta broń?
Żeby napieprzać Zaksa. Dawaj ją.
Chcesz to? Topora chcesz?
Dawaj krótki kostur.
To jest dla maga chyba raczej, chociaż cholera wie.
A, dla maga.
Mówisz, czym się wyrzuca?
Trójkąt.
Trójkąt.
I dawaj ten oszczep węża.
Uszczerbiony berdysz masz.
Oszczep węża.
Oszczep. Oszczep.
No dobra, i tu. Ja nie chcę dwuręcznych broni na razie.
Aksa chcesz?
Nie.
Dobra, czekaj, wróć dalej.
Wróć do mnie, bo ja się sprzedam u kupca z tamtych lat.
U kupca z tamtych lat. <laughs> Używanego kupca cię sprzedam.
No, ale wiesz, doktor...
Masz.
Brakuje mi takiego serialu w Polsce, wiecie? Brakuje mi takiego serialu jak Doctor Who, bo nie tyle chodzi mi, że... Bo u nas science fiction, był w ogóle u nas jakiś serial science fiction? Bo pan samochodzik się pod...
No, podciąga się pan samochodzik.
Nie, no to. No to takie... No, u nas no to takie... O, to bym wyszedł na tym. No dobra, idziemy. Wiesz, pan, no... Brakuje mi takiego serialu, bo ten serial jednak ma taki plus, że ludzie mają jakiś odnośnik. Jest po prostu on ma taką, on jest świetnie zaprojektowany, bo go mogą ciągnąć do usranej śmierci.
Co, doktor?
Mhm.
No tak. Znaczy wiesz, w którymś momencie fani powiedzą dosyć, ile można, tak?
Ale...
Zwłaszcza, że na przykład to ja, mimo tego, że jestem wielkim fanem Doktora Who, wielkim fanem i naprawdę żałuję, że 90, no przesadziłem, ale 50% tego serialu jest nie do obejrzenia, Bo po prostu BBC pozbyło się kopii i ich nie ma.
Dobra, dobra, bo to będzie za długa historia. O, i to jest ładne wybrnięcie z tego.
Po prostu nie ma kopii. To mimo wszystko ja uważam, że na przykład Dalekowie, których doktor zabija po raz 40, to już jest trochę nudne. No, Dalekowie mieli wymrzeć.
Ale nie, wystarczy, że są...
A co średnio, co nie wiem, co 5 odcinków znowu są Dalekowie, no więc to jest trochę męczące.
No tak, ale wiesz, to wystarczy...
Ale nie, ale po prostu zdarzają się odcinki perełki. Tak jak, nie wiem, pierwszy odcinek stary z Weeping Angels, płaczącymi aniołami.
No.
O Jezu!
A, no fakt, fakt.
Słuchaj, naprawdę, naprawdę
Tutaj było widać napięcie.
czułem napięcie. Naprawdę nawet byłem trochę, byłem przestraszony. Moja żona to siedziała pod kołdrą.
No.
Więc wiesz, czy odcinek gdzie pierwszy raz pojawia się Jack Harkness z Campbellem?
Uuu.
Chyba Campbell wtedy grał, on miał nazwisko Campbell, ten aktor. To był, już ci mówię, dziewiąty doktor.
Nie pamiętam nazwy. A.
Dziewiąty doktor i pojawi odcinek z Jackiem Harknessem pierwszy podczas II wojny światowej w Londynie z tym dzieciakiem z maską gazową na twarzy.
Mhm. A.
Where's my mommy?
Wiem.
Mommy. O kurde, stary, jak słyszałem Where's my mommy?
O, to było takie ryjące łeb.
Are you my mommy? To myślałem, naprawdę, kurde, czułem mocz zbliżający się do moich majtek.
Chciałem uciekać.
<laughs>
<laughs> Dobra, to nie musisz tego tak ten. Właśnie się zgubiliśmy, a tam idziemy.
Na górę i w lewo. Kurde, ile można wertować. Dobra, czekaj, skupmy się na grze, stary, bo żeśmy tak biegamy i zauważyłem, że jeszcze nie oddaliśmy questa żadnego.
Nie, no to zrobiliśmy tam pół questa. Musimy znaleźć królewską tą.
Królewski zadek i skopać królewski zadek.
Dokładnie. Ale
Dokopać do królewskiej dupy.
wiesz, mi się wydaje, że mogą wtedy, jeżeli wiesz, fani będą chcieli, nie? To znowu zamrożą ten serial na ile? Na 20 lat?
No jakiś czas. Nie, no wiesz, 20 lat to tak.
O. No ile był zamrożony serial? No nie liczę tych seriali kinowych, ale tak mówię bez serii telewizyjnej. No dużo był. Długo, długo.
Dużo, ale to też jest serial z cholernie długą historią. Dobra, wejdźmy na górę, skoro biegłeś w tamtą stronę.
Poczekaj, poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. O, teleportowałem się.
Widzisz? Teleportowałem cię. Ciabach. To wszystko mi zepsułeś. Miałem im popsuć.
To ty miałeś szybciej być, ale dobra. Ale wiesz, zamrożą ten serial, nadejdzie delikatnie inna generacja. To jest trochę tak jak z tą serią książek, z tą młodocianą detektyw. Dobra, i teraz jak to odmienić? Z panią detektyw.
Z nieletnią detektyw?
Wiesz, o kim mówię? Wiesz, o kim mówię?
O czym ty mówisz?
Mówię, jak ona się nazywała ta...
Kojarzę serial Weronika Mars, ale.
Nie Weronika Mars. Bo jest taka seria książek.
I ona miała jako... Pamiętasz, kiedyś byli tacy bracia Hardy.
Jezu, stary, naprawdę nie wiem, o czym ty do mnie przemawiasz.
No dobra, mniejsza z tym. Jest po prostu...
Twój język jest mi obcy.
Dobra, jest po prostu taka seria książek o dziewczynie, która... Zwyczajnie dziewczynie, która jest detektywem. To znaczy, wiesz, w takim momencie... Wiesz, o co chodzi, mniej więcej.
Nieletnia.
No, nieletnia detektyw i te sprawy. I ona co jakiś czas znowu, tak jakby zmieniała swoją, wiesz, zmienia swoją otoczkę. Cały czas ma, tak jak, wiesz, doktor. Znika na jakiś czas i potem się znowu pojawia. A to seria książek, a to, wie, film, czy gra nawet komputerowa. Czekaj. Zaczyna mi powoli świtać, jak się nazywała. Nancy Drew. O, przypomniało mi się.
O Jezu, stary, bym być szczery, ni cholery nic mi to nie mówi. Nie kojarzę ani z serialu, ani książek.
No dobra.
Widocznie nie, zupełnie nie moje klimaty.
Okej. No i... Ale widzisz, przypomniało mi się. Tylko musiałem troszeczkę pomęczyć moją główkę. Ale widzisz, i ona też się zmienia. Ona nie jest taka jak w latach, tak jak w latach chyba nawet 30. Ale...
Stary, no wiesz, no jakbyś się zastanowił, to historia doktora Who też w cholerę długa jest, bo będzie opowiadania w gazetach, potem słuchowiska radiowe. Generalnie doktorów filmowych mamy, będzie teraz 12, a doktorów było może, stary, biorąc jeszcze pod uwagę serię tą opowiadań w gazecie i słuchowisk radiowych, to w cholerę więcej.
Chodź. Chodź, idziemy. No, jeżeli się nie mylę, jest nawet parodia z Rowanem Atkinsonem.
Tak? A to tego nie...
Sketch, gdzie on gra doktora.
Tak? To tego nawet nie widziałem, muszę sobie poszukać.
Potem ci pokażę. Nie, nie ma to. Gramy sobie, rozmawiamy o Doktorze Who. Czy jest to jakieś tutaj połączenie? Ni cholery.
Znaczy, wiesz co, to może być bardzo smutny przekaz dla oglądających, jak bardzo ta gra jest interesująca. <laughs>
No mniej więcej tak. Ale to jest slasher. Co ja mam powiedzieć?
Nie no właśnie, stary, no ta gra...
Co ja mam piąty raz powiedzieć, że ta grafika wygląda jak LOL?
Powiem ci tak, ta gra no po prostu nie wymaga ode mnie skupienia się czy myślenia na niej, po prostu idę i siekam, mogę rozmawiać...
I patrzę na pasek życia.
Tak, i mogę rozmawiać z tobą o wszystkim, co mi przyjdzie do głowy.
Ale i wiesz, co mnie najbardziej tutaj rozbraja? Rozbraja mnie coś takiego, że tutaj widzę, że design jest fajny, tylko wiesz, co to pieprzy? Kolory. No zobacz.
No, są takie...
Dodaj ciemniejsze kolory, tak jak w Diablo 2 na przykład, nie? Nie lepiej by to wyglądało?
No więc co, wrócimy do grania na czarno-białym ekranie.
Ale nie no, bez przesadyzmu, ale no moja...
<laughs>
Słuchaj, mam drugą postać, która ma tam 50 level. Ona wygląda... No widziałaś ją, ona wygląda jak ten, jak na odpust.
No widziałem, widziałem.
No krucafons.
Od razu mi się kojarzy, wiesz co, żarówa i Mu.
No.
Wszystkie postaci w Mu, jak miały tam pancerz powyżej plus 7, to się świeciły. Się mówiło żarówki na nie. O Jezu, to było i wiesz, no tam była podnieta, a mam świecący pancerz. A jeszcze mogłeś mieć pancerz legendary, to wtedy on świecił jeszcze fajniej.
Nie no, wiem.
Wiesz.
<coughs> Wiesz, wczoraj się odbyła przecież premiera GTA, nie?
No
Oczywiście rano pobiegłem.
i dzięki temu zaraz będziemy grać w GTA, jak tylko skończymy grać w Diablo.
Kozo. Diablosa.
Więc myślę, że najdalej jutro, pojutrze pojawi się, znaczy najdalej, zaraz będą pojawiać się filmiki z Diablo, znaczy z GTA na naszym kanale.
Oczywiście nie tak jak wszyscy, to i my robimy GTA. A co?
A co tam? Ale my jesteśmy fajniejsi, bo my będziemy to robić nagrywając to we dwójkę i nagrywając <laughs> kamerką.
We dwójkę. Kamerką. Na szesnastolatka, który dorwał kamerę od ojca.
Chyba że uda nam się rozwiązać problem z awerką, ale uda się nam. Myślę, że jesteśmy tego bliscy.
Uda nam się.
Mamy zamówioną własną awerkę, więc będziemy mieli pełne okablowanie.
My sobie jakoś poradzimy. Ale nie uprzedzajmy faktów, bo zobaczymy, jak to będzie.
Więc coś
Ale wiesz, no patrz, no to ja naprawdę chciałbym lubić Diablosa.
w dół. Znaczy powiem ci tak, mi się gra podoba. Naprawdę mi się gra podoba, ja jestem zadowolony, ale to jest slasher, no więc tu siepię, mogę z tobą pogadać, mam frajdę, że gram z kolegą.
To jest slasher i tyle.
Natomiast myślę, że nie zrobiłoby mi to jakiejś wielkiej różnicy, gdybym grał... No nie, no może jakbym grał sam, to może by mi ta gra się mniej podobała.
O!
Udało ci się zdobyć trofeum.
Trofeum.
Zdobyliśmy trofeum.
Na naszym wspólnym koncie.
Cytując Zagłobę, podczas bitwy chorągiew zdobyłem. Nie znałem ja ci mego męstwa.
Ja pierniczę.
<laughs> Może nie do końca cytat, ale coś takiego było.
O, i to mi się podoba.